Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Ciekawych Przypadków. W dniu dzisiejszym Audi A7 w nadwoziu Sportback 3.0 TDI Quattro Tiptronic. Można powiedzieć klasyka. Samochód z 2015 roku. Sprzedawca w ogłoszeniu podaje nam numer VIN. Z takich jeszcze tutaj informacji, auto oczywiście 3-litrowa jednostka diesla generująca moc 320 koni, automatyczna skrzynia biegów, przebieg 257 tysięcy kilometrów. Co mamy w opisie? <clears throat> Sprzedam moje prywatne auto, jakim jest Audi A7 3.0 TDI, 320 koni, podniesiona moc. Możliwość sprzedaży na fakturę VAT. Posiadam auto 5 lat. Przejechałem nim około 160 tysięcy kilometrów. Audi na bieżąco serwisowane, garażowane. Świeżo wymieniony olej w skrzyni biegów oraz w silniku z kompletem filtrów. Tarcze i klocki wymienione w zeszłym sezonie. Koła 20 cali oryginalne, w komplecie opony letnie i zimowe. Oba komplety po jednym sezonie. Auto wyposażone m.in. w łopatki zmiany biegów, aktywny wydech, który daje rasowego brzmienia. Dołącza tutaj relingi dachowe. Samochód w bardzo dobrym stanie technicznym, jak i wizualnym, nie wymaga wkładu finansowego, możliwość sprawdzenia na dowolnej stacji diagnostycznej. I mamy kontakt tutaj do sprzedającego. Z opisu wygląda, że jest to osoba prywatna. Na ile wycenia ten egzemplarz? Na 86 tysięcy złotych. Ogłoszenie w sumie nie wzbudza tutaj żadnych jakichś niepokojących, że tak powiem, informacji. Patrząc na zdjęcia, czytając treść, można jak najbardziej się zainteresować tym egzemplarzem. Wszystko wydaje się być jak najbardziej w porządku. Nasz ekspert Jakub miał okazję oglądać ten samochód dla naszego klienta. Zaraz się z nim połączę i wspólnie omówimy sobie przebieg tych oględzin.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Jakubie, słyszymy się?
Halo, halo, cześć, witam.
Cześć, witam Cię. Miałeś okazję oglądać taką ładną, białą Audi A7 3.0 TDI Quattro, można powiedzieć, że klasyka. Przybliż nam proszę przebieg oględzin, podsumuj, czy ten samochód dobrze został wytypowany przez naszego klienta, czy też, no niestety, ale nie będziemy go mogli polecić, będzie musiał sobie poszukać czegoś innego.
Tak, stosunkowo niedawno oglądałem białe Audi A7, które w ogłoszeniu wyglądało bardzo ładnie, wręcz tutaj na zdjęciach samochód prezentował się super. Według opisu miał być bez wkładu finansowego, miał być w super stanie, no i tutaj niestety na miejscu tak nie było. Przed przyjazdem do sprzedającego dostałem tutaj raport szkód, który już pokazał, że auto miało w przeszłości jakieś szkody tyłu.
które były robione jeszcze w Belgii. Później po sprowadzeniu auta do Polski tutaj mieliśmy trzy kolejne szkody.
Mhm.
Jedna szkoda przodu na 20 tysięcy złotych, także trochę więcej elementów. Tył w granicach 10 tysięcy, także już miałem jakieś tam wcześniej informacje, że tutaj szkodowość była. No i to się potwierdziło na miejscu. Sprzedający za bardzo tutaj o tych szkodach takich historycznych niewiele wiedział. Za jego kadencji powiedział, że uderzył jakieś dzikie zwierzę przodem. Jeśli chodzi o pomiary powłoki lakierowej, tutaj w zasadzie ciężko było znaleźć na samochodzie element, który miałby fabryczną powłokę lakierową. I cały przód, i cały tył były powtórnie lakierowane. Obydwa tylne błotniki były szpachlowane. Lewy tylny błotnik tam w granicach do 1000 mikronów, prawy tylny do 500 mikronów, lewe przednie drzwi też tam w granicach 340, prawa strona drugi lakier. Także w zasadzie samochód dookoła cały gdzieś tam był w przeszłości naprawiany blacharsko-lakierniczo. Jeśli chodzi o jakość tych napraw, no to była ona na takim średnim poziomie. Z tyłu spasowanie tylnej klapy niestety odbiegało gdzieś tam od norm, widać było różne szczeliny. Jeśli chodzi też o te naprawy, to później jakby dalsza część kontroli wykazała, że oprócz gdzieś tam spasowania, to również i inne kwestie tutaj zostały zaniedbane, ale to sobie przejdziemy dalej. Jeśli chodzi o kontrolę zewnętrzną, tutaj również szyba czołowa posiadała dwa dosyć znaczne odpryski, także generalnie kwalifikowała się do wymiany, więc już mamy tutaj pierwszy koszt, który powinniśmy ponieść po zakupie takiego auta, a auto miało być bez wkładu. Jeśli chodzi o opony, tutaj sprzedający nie kłamał, opony były świeże, uwag tutaj nie miałem, także przeszedłem dalej do wnętrza pojazdu. We wnętrzu, jeśli chodzi o ogólny stan tapicerki, uwag nie miałem, aczkolwiek już po odpaleniu samochodu i rozpoczęciu weryfikacji elektroniki, tutaj niestety dzień był bardzo upalny, a klimatyzacja niestety w ogóle nie działała, przewody były ciepłe, także już mamy tutaj kolejny koszt, który trzeba gdzieś tam wliczyć po zakupie ewentualnym takiego auta, czyli właśnie sprawdzenie układu klimatyzacji, no i tak naprawdę loteria, czy ta naprawa skończy się dobiciem czynnika, wymianą jakiejś tam powiedzmy jakiegoś przewodu, czy jakieś większe koszty typu na przykład kompresor. Dodatkowo samochód na zdjęciach już w ogłoszeniu miał cały czas otwarty spoiler. Ja jak samochód kontrolowałem, ten spoiler dalej był otwarty i przy próbie zamknięcia niestety nie udało się tego zrobić. Właściciel zaczął wymyślać jakieś tam historie, że trzeba jechać powyżej 100 na godzinę, czy nawet 150, żeby ten spoiler się zamknął, gdzie tak naprawdę jest to w sprawnym samochodzie. Z tego, co ja się orientuję, to jest kwestia przytrzymania przełącznika, który się znajduje na desce rozdzielczej. Także niestety ten spoiler jest na stałe otwarty i jest to związane z jakąś tam jego usterką. Prawdopodobnie, być może po właśnie szkodzie tyłu samochodu nie zostało to poprawnie naprawione, zamontowane, czy też nie zostało coś wymienione w tej klapie. Dodatkowo był problem z czujnikami parkowania. Tutaj cały czas samochód widział jakąś przeszkodę chyba z przodu, gdzie później podczas kontroli komputerem diagnostycznym wyszedł właśnie błąd czujnika parkowania przedniego. Także też przy szkodzie przodu auta tutaj nie zostały czujniki parkowania naprawione. Z tyłu w tylnym zderzaku czujniki parkowania były gdzieś tam włożone niechlujnie, te czujniki, jeden był zapadnięty do środka, do zderzaka, drugi był gdzieś tam krzywo zamontowany, także tutaj przy naprawie ktoś się niestety nie wysilił, żeby to zrobić zgodnie ze sztuką. Przechodząc dalej, jeśli chodzi o komorę silnika, tutaj ta zabudowa była dosyć gęsta, więc ciężko było dojrzeć gdzieś tam we wszystkie zakamarki, ale już po zapaleniu latarki dojrzałem tutaj zapocenia olejowe, które były widoczne w okolicy pokrywy zaworów, w okolicy bloku silnika, także tutaj na pewno jakieś tam zapocenie, jakaś uszczelka gdzieś puszcza. No należałoby to wyczyścić, umyć, przejechać się kilka kilometrów i ponownie tutaj zdiagnozować konkretne miejsce tego wycieku, tego zapocenia, no ale jest to kolejny wkład własny w ten samochód, kolejne gdzieś tam setki, jak nie tysiące złotych w warsztacie, żeby ktoś to porozbierał, posprawdzał i po prostu wymienił jakieś uszczelki. Dodatkowo zabrudzony był tutaj zbiorniczek płynu wyrównawczego, płynu chłodniczego. Sam płyn był bardzo brudny, przypominający bardziej zupę pomidorową, tak bym to nazwał, aniżeli czysty, ładny płyn. Dodatkowo świecąc w ten zbiorniczek, niestety był on znacznie zabrudzony, także cały układ chłodzenia wymaga gruntownego czyszczenia, rozebrania tego i jakiegoś płukania. Jazda próbna w zasadzie jakichś tam większych uwag nie wykazała. Tutaj sprzedający wspomniał o tym właśnie aktywnym wydechu. Faktycznie samochód brzmiał dobrze, nie brzmiał jak diesel, ten dźwięk był trochę głośniejszy, bardziej rasowy. Jeśli ktoś ma taką chęć, lubi to i się świadomie na takie auto decyduje, to jakby nie jest to żaden minus. Sprzedający wspomniał, że jest tutaj zwiększona moc do około 300-320 koni. To też zapisał w ogłoszeniu, natomiast samochód po tych modyfikacjach nigdy nie był na żadnej hamowni, nie miał sprawdzanej mocy, więc tak naprawdę nie mamy żadnej pewności, czy to jest 300 koni, 320, a może 270. Nie jest to w żaden sposób zweryfikowane przez sprzedającego. Przejechaliśmy sobie na stację kontroli pojazdów, no i tutaj niestety kolejny wkład własny, który samochód wymaga w postaci wycieku oleju w okolicy skrzyni biegów. Ten wyciek był dosyć zaawansowany, także według opisu w ogłoszeniu, jak tutaj napisał sprzedający, świeżo wymieniony olej w skrzyni biegów. Jak był wymieniany olej, jak ten olej cieknie, no chyba że ktoś go wymieniał i niepoprawnie gdzieś tam złożył skrzynię i ten wyciek się pojawił. Aczkolwiek z doświadczenia nie sądzę. Dosyć gdzieś tam sporo korozji było z tyłu na zawieszeniu, kontrolując gdzieś tam inne egzemplarze tych modeli, taką ilością korozji się nie spotkałem, także być może to jest gdzieś tam w przyszłości jakieś parkowanie w bardziej wilgotnym miejscu. No i tak jak wspomniałem wcześniej, samochód był podpięty pod komputer diagnostyczny, który wykazał nam tutaj 5 różnych błędów. Błędy od czujników parkowania z przodu, o czym wcześniej wspomniałem, błąd od czujnika otwarcia tylnej klapy, czyli tutaj coś po tej szkodzie tyłu zostało, błąd od spoilera tylnego, od wyłącznika krańcowego ruchu. Był tam też błąd z jednostki sterującej silnikiem, to akurat pewnie jest związane z tym nieoryginalnym oprogramowaniem silnika, to jest normalne. Zazwyczaj jak jest silnik gdzieś tam, oprogramowanie silnika jest zmodyfikowane, to gdzieś tam błąd wyskakuje. Także tutaj w zasadzie 3 błędy odnośnie prawdopodobnie właśnie skutków tych historycznych szkód blacharsko-lakierniczych. Jeśli chodzi o samego sprzedającego, była to osoba prywatna, która na początku oględzin wspomniała, że samochód jest dla tej osoby czymś więcej niż tylko przedmiotem do poruszania się, że dba o ten samochód, że właśnie zrobił nim bardzo dużo kilometrów, że był serwisowany. No i to niestety w czasie kontroli się niestety nie potwierdziło, bo samochód pod kątem właśnie technicznym, pod kątem tych niesprawności wszystkich, które gdzieś tam wykryłem, no nie przedstawiał jakby stanu zadbanego, a raczej stanu, który wymaga inwestycji, które jak je sumujemy kosztowo, no to niestety będą znaczne. Szczególnie, że jest to auto gdzieś tam segmentu premium, w którym naprawy kosztują nieco więcej niż gdzieś tam w przeciętnej marce. No i dodatkowo tutaj podczas oględzin, przy każdej gdzieś tam wykrytej usterce, przy każdym wykrytym mankamencie sprzedający starał się zbagatelizować te wszystkie rzeczy, typu właśnie jak znalazłem wyciek z tej skrzyni biegów, to gdzieś tam próbował zwalić, że może to nie było umyte po wymianie oleju. Właśnie przy tym spoilerze tylnym próbował gdzieś tam dopisać jakąś historię, kiedy ten spoiler się powinien zamykać, kiedy nie. Więc to mijało się to z prawdą i tutaj niestety zaufania mojego taki sprzedający nie wzbudził, próbując właśnie gdzieś tam nas zmylić, czy wprowadzić w błąd, albo po prostu zbagatelizować wykryte mankamenty. Także podsumowując, no ja tego samochodu nie mogłem polecić, nie miałbym tutaj czystego sumienia, żeby komuś taki samochód polecić, pomimo tego, że w ogłoszeniu wygląda on ładnie, według opisu jest w stanie bardzo dobrym, bez wkładu własnego, to niestety w przeszłości samochód miał kilka szkód blacharsko-lakierniczych, które niestety nie były naprawione dobrze, ponieważ i tutaj spasowanie elementów jest kiepskie i elementy elektroniki nie działają prawidłowo po tych naprawach, także to wymaga na pewno poprawienia i ingerencji mechanika, elektryka, no i niestety finansów z tym związanych. Dodatkowo klimatyzacja, która nie działa, szyba czołowa, która ma dwa znaczne odpryski, więc no wypadałoby ją wymienić. Wycieki olejowe ze skrzyni, zapocenia w komorze silnika.
Także tutaj niestety tych rzeczy wyszło dosyć sporo. No niestety to jest kolejny przypadek, w którym ktoś jakby zrobił 500 km i przyjechałby obejrzeć tak idealny i ładny samochód po zdjęciach i po opisie, no niestety by się rozczarował.
Dokładnie, super, bardzo fajnie to podsumowałeś, zebrałeś to wszystko w całość. Zgadzam się z Tobą jak najbardziej. Dzięki jeszcze raz za szczegółowe omówienie przebiegu oględzin, o streszczenie nam raportu i słyszymy się przy nagrywaniu kolejnych odcinków serii Ciekawych Przypadków. Dzięki, trzymaj się, pozdrawiam Cię, na razie, cześć.
Dzięki również, pozdrawiam.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Więc drodzy widzowie, sami widzicie, po raz kolejny zostaliśmy wprowadzeni w błąd, zostaliśmy troszeczkę oszukani. Samochód według sprzedawcy jest w bardzo dobrym stanie technicznym, wizualnym, nie wymaga najmniejszego wkładu finansowego. No niestety w tym przypadku sami słyszeliście, co zostało przez nas znalezione, a sprzedawca to zbagatelizował. Dajcie znać proszę w komentarzu, co o tym sądzicie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć!